I'm a Trumpster motherfucker.
Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Krycha. Dzisiaj sobie betujemy już to, co wydropiłem, to wrzuciłem na skinwin kropka club. Uff. No nie wiem, czy to był w ogóle dobry pomysł. Naprawdę nie wiem. Dawaj, wchódź ktoś, no jest trzecia w nocy, ale... Halo? O. Wjechał moim kałachem, którego właśnie przed chwilą też przegrałem. Więc dwadzieścia sekund. Mogę odzyskać, albo też mogę to przegrać. cztery, trzy, dwa, jeden. Nie dorzucił, więc chyba mam swojego kałacha. Albo jeszcze przegram. Nie, dobra, jest moje. Wow. Odzyskałem kałacha? Nie. Ej, why? A, że prowizja. No kurde. Mi się nawet nie opłaca tak wchodzić. Dobra, jak się zacznie jakiś becik porządny, to się odezwę. Dobra. Wszedł tutaj naklejeczką za siedemdziesiąt centów. Nie wiem, wejdę w to. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy może, nie wiem, chociaż dwa euro niech ktoś jeszcze wrzuci. Przecież prowizja mi wszystko zabierze. I dobra, wchodzimy. Widzicie to? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Nie no, naprawdę myślałem, że jakiś dłuższy będzie, dłuższe betowania tu, a tu co? Halo? dziesięć procent? Nie, nie jedenaście, sorry, nie, ale... Ale jak?
I dziękuję, do widzenia, gra zamknięta. Jak, jak on to zrobi, to ja nie wiem. Patrzcie, to znowu wygrał. Nie, już myślałem. No nie wierzę. Ten tak zamierza z skrzynkami wchodzić. Ja przegrałem swoją A W P, którą przed chwilą wydropiłem. <laughs> Dobra, nie będę już wam przedłużał tutaj. No co, no stało się, nie? Co to tam pięćdziesiąt złotych. Eee. Dobra, subskrybuj, komentuj, lajkuj, nie wiem, pociesz mnie w komentarzu. Nie wiem, jakiś donate, nie, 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 to nie, kurde. Ehm, dobra, narka, trzymajcie się, cieplutko, pa pa.